Witam wszystkich moich subskrybentów i osoby nowe na moim kanale. Dzisiaj film z profesjonalnej w końcu kamery. No i co, nadszedł czas, taki czas w tym roku, że jest w końcu czas na nagrywanie filmów z podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jesteśmy kilka dni po świętach, jak to mówią, święta i święta i po świętach. Tak więc nagramy film, który podsumowywuje rok dwa tysiące dwudziesty piąty i oczywiście powiem troszeczkę też o swoich planach na przyszły rok, bo jest ich całkiem sporo. Tutaj jak jest, jak widzicie, jesteśmy teraz na mojej pasiece. Ustawiłem sobie kamerkę, myślę, że fajny kadr, fajny kadr tutaj złapaliśmy. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że na pasiece, na tej pasiece tutaj mamy około trzystu, trzystu uli, ogólnie na wszystkich, nie wiem, będzie troszeczkę mniej, jest dwieście pięćdziesiąt chyba, jest trzysta pięćdziesiąt wszystkich tak naprawdę uli na wszystkich moich pasiekach, mniej więcej, tam plus minus, już widziałem, że też jakieś pierwsze rodziny popadały, co jest całkiem normalne. Zawsze będzie jakaś tam ilość, która nie przezimuje. Yy, oczywiście najgorsze jeszcze przed nami, bo styczeń i luty. No ale jest około trzystu pięćdziesięciu uli na moich wszystkich pasiekach. E, plany na przyszły rok, troszeczkę o nich powiem. E, na pewno, e, jak wiecie, wprowadziłem nowy standard ula Langstroth na moją pasiekę, więc będę pewnie chciał e, tych uli troszeczkę więcej jakby mieć na mojej pasiece. To nie jest, to jest troszeczkę utrudnienie dla mnie, ale jest bardzo dużo klientów, którzy chcą kupić e, odkłady na tego typu ramce. E, Na końcu w ogóle filmu Wam powiem, ile tych odkładów w tym roku sprzedałem, tak więc zachęcam do obejrzenia filmu do końca. Tak więc na pewno będzie to rozwinięcie pasieki pod względem też ilości uli. W tej chwili jest ich trzysta pięćdziesiąt, myślę, że te pięćset uli do przyszłej zimowli to będzie takie moje minimum. Czy się uda, czy nie, tego nie wiem. Zadbałem o to, żeby start był bardzo dobry, bo już na dzień dzisiejszy mam zamówionych, zapłacony depozyt za trzysta matek pszczelich, które dostanę właśnie już w kwietniu. Te matki w kwietniu, które tutaj się dostaje, one są sprowadzane z Malty między innymi, no i po prostu one dają mi takiego dobrego boosta. Jak wiecie, te tutaj uligi, które widzicie, to są ule odkładowe siedmioramkowe, a ja odkłady sprzedaję na ramkach pięciu. Te dwie ramki, które mi tam zostają, one mi dają możliwość tego, by włożyć tam po prostu klateczkę z matką i zacząć kolejną kolonię pszczelą, mimo sprzedania e, tych pszczół e, z, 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 tego, z tego odkładu. Tak więc tak to u mnie działa, tak więc te trzysta matek to będzie naprawdę bardzo dobry boost. Nie będzie wyglądało to tak, że będę musiał sprzedać, a dopiero później gdzieś te odkłady robić, tylko jestem od razu w stanie, już to przetestowałem w tamtym roku, jestem od razu w stanie wyciągnąć odkład, wsadzić go do odkładówki, wysłać klientowi. No i z tych dwóch ramek, które mi tam pozostały, Jestem w stanie po prostu rozpędzić kolejną rodzinę pszczelą, z tym, że mam też na tych pasiekach oczywiście ule jedenastoramkowe, no i jestem w stanie zawsze dołożyć jeszcze z jedną ramkę, bo idealnie to dla mnie jest wtedy, gdy są tutaj trzy ramki czerwi plus jakaś ramka pokarmu, no to wtedy ten odkład tak naprawdę za półtora miesiąca później jest już do sprzedania na nowo. Tak więc tak to wygląda. Na pewno w przysz- planach na przyszły rok też jest to, żeby robić więcej matek pszczelich. Ja tych matek pszczelich w tym roku zrobiłem całkiem sporo. Była tam ponad setka tych matek. W tym roku jest plan na to, żeby zrobić ich więcej, bo ja też gdzieś te matki w miarę możliwości biorę dla siebie, ale też gdzieś tam jak ktoś chce, no to sprzedaję je. Cały czas, cały czas właśnie się tego uczę, więc jeszcze sporo zostało w tej kwestii do zrobienia. Będę się tutaj starał rozwijać i mam nadzieję, że w tym roku z pomocą, z pomocą mojej żony Arlety to rozbujamy bardziej, bo ogólnie hodowla matek ma być jakby jej tutaj działką. No i będziemy działać, zobaczymy. Te trzysta matek to jest już na tą chwilę kupione i to będzie taki boost i myślę, że poza tym już nie będę musiał się wspomagać z jakąś większą ilością dokupowanych matek. Matki w bardzo dobrej cenie tutaj w Anglii. Matki od gościa, którego ja kupuję, to jest dwadzieścia pięć funtów za matkę, taką, którą dostaniecie właśnie w kwietniu. A w tym roku była nawet promocja i matki, które zakupicie na czerwiec, będą w kwocie dwudziestu funtów, czyli stu złotych. Jak na Anglię to bardzo tanio. E, przypomnę, że u innych, u innych pszczelarzy takie matki kosztują mniej więcej dwa razy tyle, około czterdziestu pięciu funtów, zależnie od też ilości kupionych matek. Ja z tego powodu, że kupuję ich całkiem dużo, bo zawsze to przeważnie jest minimum setka, e, to te matki są jakby dla mnie no po prostu po najniższej cenie. Teraz troszeczkę o miodzie. No z miodem to szału nie było. Ja, jak wiecie, jak lub nie wiecie, ja się skupiam tak naprawdę na tym, żeby sprzedawać właśnie odkłady. W tamtym roku wyglądało to tak, że no nie miałem tych odkładów w tym roku, w tym roku jeszcze, bo to jeszcze technicznie jest jeszcze ten rok. Nie miałem tych odkładów wystarczająco po prostu i ja, mając wybór miód lub sprzedaż odkładu, zawsze wybieram sprzedaż odkładu. Mam nadzieję, że ten rok będzie pierwszym, w którym będę miał tych odkładów więcej niż mogę ich sprzedać i, i tym samym będę mógł, em, będę mógł po prostu no, wyprodukować więcej miodu. W tym roku tego miodu było niecałe pół tony, tam czterysta em, parę kilo wyszło, tak więc nie za dużo. E, tak naprawdę nie szukaliśmy już nowych klientów, to jest tylko i wyłącznie miód dla klientów, których posiadamy. My głównie sprzedajemy miód do sklepów, do farm shopów, do klientów też gdzieś tam pojedynczych, ale to jest jakaś tam mała liczba. No ale chcemy się rozwinąć, chcemy tych klientów zacząć pozyskiwać, czyli chcemy jechać z tym słoikiem miodu do różnego rodzaju sklepów i po prostu zacząć go reklamować. Ale żeby to zrobić, musimy mieć naprawdę bardzo duży zapas kilkutonowy chociaż tego miodu, żebyśmy zawsze tego naszego klienta mogli zaopatrzyć w ten miód, żeby nie było nigdy takiej sytuacji, że w którymś momencie, co się zdarza naprawdę bardzo często, bo często gdzieś do mnie wiosną inni pszczelarze właśnie piszą i pytają, czy nie mam na odsprzedanie miodu, bo ich miód się skończył i ich klienci są bez miodu. No, więc ja do takiej sytuacji nie chcę dopuścić, tutaj ciąg musi być zachowany, bo w momencie, kiedy ten klient, wy, wy po prostu przerwiecie ten łańcuch, ten klient znajdzie jakiegoś innego dostawcę, to może być w zasadzie wasz koniec, możliwe, że już do Was nie wróci. Tak więc czterysta parę kilogramów miodu. Nie jest to właśnie duży wynik, ale pamiętajmy, że skupiałem się na tylko i wyłącznie na sprzedaży odkładów. Miód jest gdzieś tam takim produktem ubocznym, który jest u mnie pożądany, no ale jakby w hierarchii jest na drugim miejscu. Pozyskiwaliśmy też pyłek, ale w bardzo małej ilości. Ten pyłek bardzo schodzi szybko. To nie były jakieś większe ilości. Ja tych pszczół jakby tam nie chciałem mocno eksploatować. E, chciałem po prostu jak najwięcej odkładów pozyskać, więc starałem się e, tego pyłku, żeby one miały tyle, ile chcą, żeby to wszystko e, grało i huczało, żeby po prostu te rodziny były jak najsilniejsze. W Anglii naprawdę dopisała mi pogoda, bo wiosną, no wiosną było naprawdę super. E, Miałem bardzo dobry start i teraz tutaj jest troszeczkę taki element ryzyka. W przyszłym roku te matki mam zamówione, te trzysta matek mam zamówione w kilku turach, one będą, będą przychodziły w tydzień po tygodniu. No i tutaj jest ryzyko, bo kwiecień, wiecie jak może wyglądać. Kwiecień może wyglądać tak, że będzie padał śnieg, a może wyglądać kwiecień tak jak w tym roku. Będzie świeciło słońce, będzie dwadzieścia kilka stopni i pod koniec kwietnia będą się już rodzić pierwsze rodziny. No i tu oczywiście, no co, pozostaje nam czekać. Te oczywiście matki zakupione, jeżeli nie będą ich wsadzić od razu <clears throat> do ula, one mogą jakiś czas gdzieś tam leżeć w domu, można im dawać kropelkę wody, kropelkę miodu i tak dalej, bawić się tym. I oczywiście jeżeli będzie taka potrzeba, to tak będę robić. No ale mam nadzieję, że do, pogoda dopisze. Tutaj jest troszeczkę tak poszedłem w wabank, ale myślę, że <laughs> powinno się, powinno się udać. Jest to spore ryzyko, ale, ale myślę, że gra warta e, świeczki. Teraz jeszcze chciałbym powiedzieć, na co muszę przygotować portfel w przyszłym roku. E, później Wam to pokażę, albo gdzieś na przebitkach Wam dodam. E, ramek na przyszły rok mam około chyba czterech tysięcy. Musiałbym to tak chociaż po troszeczkę policzyć, ale około czterech tysięcy ramek, tak więc naprawdę bardzo dużo. One już są odrutowane, węza jest wtopiona e, i po prostu czekają na, na to, żeby je wsadzić do ula. Tak więc ramek w przyszłym roku nie będę potrzebował jakiejś większej ilości. Ja też te ramki sprzeda- będę sprzedawać, więc możliwe, że będę musiał dokupić. Na tą chwilę mam jakby zamówione dwa tysiące ramek, ale to ogólnie jest, nie jest aż tak duży wydatek. Ja przypomnę, że za, em, za tutaj za te ramki wychodzi nieco ponad dwa funty.
Tak więc w przyszłym roku pewnie zakupię jakieś, jakieś, jakieś ramki, ale to nie będzie już większa ilość. Matki to będzie na pewno spora, spory wydatek, te, które już kupiłem, bo tam jest zapłacony depozyt, czyli połowa ceny, później muszę zapłacić drugą połowę ceny. No i oczywiście co będzie jeszcze, to syrop. Syrop będziemy w tym przyszłym roku będziemy robić tego syropu dość dużo, dosyć wcześnie, żeby te odkłady rozbujać. Tutaj mamy to szczęście, że w przyszłym roku wiosną zaoszczędzimy bardzo dużo na podkarmianiu, bo jest bardzo dużo rzepaku. Później w czerwcu musimy już zacząć karmić pszczoły syropem cukrowo-wodnym, dlatego że tutaj jest bardzo długa dziura pożytkowa, około trzech czterech tygodni. Jest całkowity, no całkowicie nie ma nic i te pszczoły po prostu będą głodować. Bardzo często pszczoły się gdzieś osypują też tutaj pszczelarzom, więc czerwiec jest takim najbardziej newralgicznym momentem roku, kiedy można tę rodzinę stracić. Drugim takim newralgicznym momentem roku jest wiosna. Wiosna, mam na myśli koniec lutego, marca. Wtedy też oczywiście te pszczoły zaczynają czerwić, to wszystko przyspiesza i, i gdzieś te um, pszczoły często upadają po prostu z głodu. Nieraz się tak zdarzyło, że pszczelarz podnosi, ul jest bardzo ciężki, wszystko gra, ale miesiąc później on nie wie o tym, że tam już jest dużo czerwiu i te pszczoły bardzo dużo pokarmu pobierają. No i później się okazuje, że nie ma nic, a gdzieś powiedzmy, że ktoś za mało podkarmił, albo rodzina była jakaś wyjątkowo mocna, no i różnie to wychodzi. Tak więc wydatki w przyszłym roku raczej nie będą takie duże. Myślę, że największe wydatki miałem przez ostatnie dwa lata, teraz e, powinny to już być bardziej lata żniw. Oczywiście tutaj jest kolejny element ryzyka, nie wiemy, ile nam tych pszczół przezimuje, bo my możemy sobie tutaj liczyć, mówić, e, szampana nie otwieram do wiosny, tak naprawdę gdzieś do końca marca, początku kwietnia, jak robię taki pierwszy obchód, staram się go robić jak najwcześniej, z tego powodu, że po prostu ja muszę wiedzieć, ile tych odkładów mam na sprzedaż. Odkła- odkłady zaczynam sprzedawać już tak naprawdę jesienią tego roku na kwiecień w przyszłym roku. Ludzie, którzy gdzieś tam zamówili ode mnie odkłady, już się pytają o jakiś tam jeden odkładzik, o dwa, o trzy, gdzieś tam każdy już e, coś, każdy chce sobie zrobić jakiś mały backup. Niektórzy też pszczelarze, którzy zamierzają powiększyć pasiekę mocno, e, oni też się pytają, po prostu chcą kupić jakąś większą ilość, dziesięć lub dwadzieścia odkładów. E, I oni już dopytują o te odkłady w, tej, w tym momencie, bo oni nie chcą, po prostu wiedzą, że to się bardzo szybko wyprzedaje. Moi konkurenci tak naprawdę, niektórzy z nich przynajmniej, często są już wyprzedani właśnie tuż po nowym roku. Też dużym plusem u mnie jest to, że mam tych uli pod dostatkiem. Mam ich naprawdę w bród, tych uli odkładowych. Eee, wytrzymują całkiem spoko. Myślałem, że będzie gorzej. Niektóre gdzieś tam się rozklejają, ale, ale nie jest źle. Już to już będzie ich drugi sezon i, i naprawdę wyglądają całkiem spoko. One dosyć, dosyć mocno zostały pomalowane, więc jeszcze troszeczkę pożyją. W przyszłym roku będę tych najgorszych ulików się pozbywał, więc będę pewnie też w nich wysyłał te pszczoły.
Tutaj pszczoły w Anglii wysyłamy pocztą, jakby nie ma z tym najmniejszego problemu. I u nas jak to wygląda? siedemdziesiąt procent odkładów wysyłamy pocztą, trzydzieści procent odkładów mniej więcej jest odbieranych od nas. W planach na przyszły rok nie będzie jakiś duży wydatek, ale na pewno będzie też usprawnienie troszeczkę zakarmiania. Jeszcze nie wiem, jak to rozegrać. Gdzieś tam szukam pomp i tak dalej. Nie chciałbym już tego nosić tutaj w bańkach i nalewać do tych wiadereczek. Chciałbym to po prostu usprawnić, żeby to było nalewane pistoletem, żeby było szybciej, żeby <laughs> moje plecy na tym nie ucierpiały, no i żeby było sprawniej. Staram się robić na tej pasiece wszystko tak prosto, jak to tylko możliwe, żeby właśnie ilość uli nie miała takiego dużego znaczenia. W moim przypadku muszę Wam powiedzieć szczerze, że trzysta czy dwieście uli pracy jest naprawdę niewiele więcej niż przy stu ulach. Tak więc, tak więc ten system gdzieś tam działa, czyli jak najprostszy ul, żeby nie było za dużo w nim elementów. Tak, takie jest przynajmniej moje zdanie. No i to po prostu później działa w taki sposób, że jak ktoś do mnie przyjeżdża i pyta się, ile mam uli, otwiera, otwiera gębę i jest zdziwiony, i jeszcze jak dowiaduje się, że pracuję na etacie tutaj na farmie, tym bardziej są ci ludzie zdziwieni. Tak więc dobra, teraz do najważniejszego. Ile sprzedałem odkładów? Więc odkł- sprzedaż odkładów to absolutny rekord, bo sprzedałem ich tam czterysta bez dosłownie kilku sztuk, e, tak więc jest to absolutny, absolutny rekord. Naprawdę nie nadążałem ich e, robić. E, jak gdzieś oczywiście w przyszłym roku nagram taki dokładniejszy film o tym, jak te odkłady robię. E, ale właśnie przy takich na przykład, jeżeli załóżmy, że mamy trzysta odkładów, jestem naprawdę w stanie sprzedać pewnie ich z sześćset. Można spokojnie te odkłady, które teraz przezimują, zostaną sprzedane. E, później wkładamy, tak jak mówiłem Wam, matki do tych uli. E, robi się z tego następny odkład i sprzedajemy z tego jeszcze jeden lub dwa rzuty odkładów e, spokojnie. Oczywiście zależy od pogody, od, od ilości, od siły rodziny, od tego, jaka tam matka została wrzucona, ale, ale e, dlatego jest, jesteśmy jakby, nie, nie, nie ma tutaj większego problemu, żeby ten sam odkład, można powiedzieć, że w tym samym ulu cały czas sprzedajemy z niego, z niego odkład, ewentualnie czasami taką rodzinę musimy zasilić, ale czterysta, czterysta możemy to zaokrąglić do czterystu odkładów, to naprawdę bardzo dobra liczba. Jeszcze najpóźniejsze odkłady sprzedawały się chyba we wrześniu, pod koniec jakoś września, tak więc bardzo późno. Ja zwykle odkładów nie sprzedaję o takiej porze roku, ale no gdzieś byli, wiecie, klienci, którzy błagali po prostu, bo chcieli mieć te pszczoły, bo, bo coś tam im się stało i oni chcieli mieć pszczoły przed zimą. Ja oczywiście zawsze tłumaczę, że no, pszczoły najlepiej kupić wczesną wiosną, wiosną albo gdzieś tam latem, ale nigdy nie jesienią, no ale jak już ktoś tak bardzo nalega, no to te ule sprzedawałem. No tak więc tych odkładów troszeczkę poszło. Tak naprawdę jestem z tego zadowolony. W przyszłym roku chciałbym, żeby ta liczba nie spadła, żeby jeszcze wzrosła, no i żebym w końcu mógł pozyskiwać jakieś większe ilości e, miodu.
Ten rzepak powinien mi z tym wszystkim pomóc. Ja jakoś nie będę nastawiony na to, żeby pozyskiwać mój miód rzepakowy, ale ten rzepak prawdopodobnie pomoże mi po prostu tą pasiekę bardzo mocno rozbi-, rozmuchać, rozhulać. Plan był taki, że przenosimy w tą zimę, że przeniesiemy całkiem sporo uli na inne pasieki, bo gdzieś tam jestem w trakcie pozyskiwania dwóch kolejnych pasiek, ale z racji tego, że mamy tutaj rzepak na polu obok, postanowiłem, że nie, że najpierw wykorzystamy ten rzepak w stu procentach. Dopiero po tym, jak ten rzepak się skończy, będziemy powoli gdzieś te ule stąd przenosić, bo tych uli tutaj już jest naprawdę za dużo. Ja Wam gdzieś na przewitkach pokażę, jak to wygląda, ale jest ich bardzo, bardzo dużo, więc będę chciał tą liczbę troszeczkę zmniejszyć, żeby też taka była dywersyfikacja, żeby tego wszystkiego nie było właśnie w jednym miejscu, żeby te pszczoły też miały przy jakichś mniejszych pożytkach jakąś szansę do, dobrać się do swojej działki. Dobra, ja myślę, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Ja zrobię jakiś inny dedykowany film lub będę Wam odpowiadał w tych komentarzach. Tak więc co, do kolejnego odcinka i co, dzięki. Nie zapomnijcie subskrybować, bo to bardzo pomaga i trzymajcie się. Cześć!